Reaguje Szwed w obronie i nie trafia Ireland. Dobre zastawienie. Palmer i Drexel. Palmer do Younga nad kosz. Nikt nie wrócił za nim.
No nie chciał takich sytuacji Robert Witka. Oprócz tych trójek widzimy, jak bez większego problemu przechodzą zawodnicy do ataku, zawodnicy Stali. No niezmiernie trudno.
Dwa w dwóch meczach do tej pory zdobyte. Karol Gruszecki jako wyprowadzający piłkę w zespole Trefla. Zagrał sam, ale znowu Marble doskonale reaguje. No to jest zawodnik, który świetnie czyta grę.
Oj tak.
Scott teraz przyspiesza, dobrze dograł do Taylora, ale blokuje go Amigo. Kontra gospodarzy.
Również włocławianie mają cztery przewinienia. Prawy hak, no. Kapitan Hak dzisiaj nie może jakby tutaj się uaktywnić. James Eads jakby tutaj stwierdził, że jednak jakaś trójka wpadnie.
Wow, ale blok Nowakowskiego.
Świetnie, świetnie Michał Nowakowski, dobrze ustawiony Bojanowski również.
Wróciliśmy do gry. Małgorzaciak sam do końca na lewą rękę, ale nieskutecznie i zbiera Dzięba. Dzięba jeszcze do Melvina, ależ akcja startu w tym momencie już czternaście punktów przewagi.
Roko Rogic po raz piąty blokuje dzisiaj Luke Petrasek.
O, ależ. O, jak niczym Mutombo.
Do końca tej akcji i do końca dogrywki.
Widzimy, jak z pomocy z tej...
I znowu minimalne prowadzenie gospodarzy. Dobry, wyrównany mecz oglądamy w Słupsku. I alley-oop wykończony przez Younga. Garrett. Przerzucenie do Lewisa, ten po linii końcowej! Ależ akcja Marcusa Lewisa!
Durham bardzo łatwo minął rywali, jak zapakował z góry Anthony Durham. Akcja meczu.
Jest Jakub Garbacz, też wychowanek radomskiego klubu przecież. Jest Filip Zegzuła, ale to młodsze pokolenie. Wadowski i Simons!
Opa!
Wow!
No.
Co za akcja na koniec.
No, a przed chwilą również trójka w wykonaniu Michała Pluty.
Tak jest, a więc finisz znakomity dla Stali. Igor Milicić może być zadowolony. Kolejny popis, no i ten piękny wsad na koniec Kobiego Simonsa.